No i cóż, możemy powiedzieć, że pierwsze rozczarowanie tego wieczoru.
Tak, jednak Let It Go to nie jest mój wielki faworyt. Nigdy nie był w tej stawce.
Taka bardzo tradycyjna piosenka broadwayowska właściwie, teatralna bardzo.
Liczyłam. Tak. Zresztą aktorka, która ją śpiewa, jest aktorką z Broadwayu. No i tutaj Frozen z drugim Oscarem w tym samym. Więc ta kategoria niespecjalnie mnie ucieszyła, ale mimo wszystko muszę to powiedzieć. Dlaczego nie ma w zestawieniu, w ogóle nie było Lany Del Rey? Tylko była ta piosenka, która zaliczyła cały wielki skandal i została wyrzucona z listy nominowanych. Bo Alone Yet Not Alone, tak nosiła tytuł, ale nie pojawiła się Lana Del Rey z Wielkiego Gatsby'ego, a to była świetna piosenka, która powinna być nominowana do Oscara.
Rzeczywiście, i to też był wielki przebój, a ja jestem bardzo rozczarowany, że Happy, która była absolutnie wielkim przebojem, takim mega przebojem, który zrodził się z filmu, została tutaj pominięta. No o U2 w ogóle nie mówię, bo właściwie U2 za każdą piosenkę mogliby odbierać nagrody.
Tak, a nigdy nie dostali Oscara, bo jednak jakoś niespecjalnie te piosenki wiążą się z filmami. To jest jedna z takich nowych sytuacji.
No ale tutaj rzeczywiście pokazali klasę, o ile ten ostatni występ, powiedziałbym, broadwayowski w charakterze był taki trochę siłowy.
Mhm.
No, i tak pachniał kinem sprzed 10-15 lat muzycznie.
A propos kina sprzed 10-15 lat, John Williams nie dostał Oscara piątego w swojej karierze przy 49 nominacjach.
Tak, bo był znowu nominowany
I ja się z tego cieszę, bo to jednak jest ten rodzaj muzyki filmowej, który mnie nie do końca przekonuje. Ja wolę to nowe rozdanie, czyli albo artyści z zewnątrz, no tutaj nie udało się muzykom związanym z zespołem Arcade Fire, czyli ścieżka dźwiękowa z Her jednak nie, ale jeśli nie to, czyli nie poszli w ślady Trenta Reznora i Atticusa Rossa, czyli muzyka Social Network, która była muzyką oscarową, więc jeśli nie właśnie dzieciaki z zewnątrz, nowe dzieciaki w tym bloku, że tak powiem muzycznym, to przynajmniej, żeby to był minimalizm albo coś trochę innego niż wieczne smyczki i orkiestracje. Więc tutaj bardzo mnie cieszy Steven, bo to jest nowy muzyk w tym zestawieniu.
za Grawitację.
Za Grawitację, gdzie bardzo jest interesująca ta ścieżka dźwiękowa. A przy okazji jeszcze jeden element taki bardzo związany z moim fanostwem się tutaj pojawia, bo on współpracował w pionie muzycznym jednego z moich ulubionych filmów, którym jest Scott Pilgrim kontra Świat. I on jednak bardzo mi się kojarzy z tym filmem, więc to jest fajnie widzieć, że jego kariera tak nabiera tempa.
A taka propos muzyki, nie wiem, czy wiesz, jakie jest polskie Polonikum w tegorocznych Oscarach.
Coś polskiego? Polski akcent? Nie.
Tak, no jest Oscar dla Wielkiego Piękna.
A w Wielkim Pięknie śpiewa Elżbieta Towarnicka.
O, to są te geek fakty, których ja <laughs> naprawdę nie ogarniam.
Wspaniała, wielka polska śpiewaczka.
Ale to bardzo ciekawe w ogóle, czyli mamy jakiś akcent polski na Oscarach.
Co, mamy jakiś ślad swojego działania, właściwie pani Elżbieta Towarnicka, której się kłaniamy.
Brawo dla niej. Pozdrawiamy. <laughs>
Proszę Państwa, za chwilę wracamy do Los Angeles. Przed nami dwie bardzo ważne nagrody, dwa ważne Oscary za scenariusz. To będzie scenariusz oryginalny i scenariusz adaptowany.
Prawdziwe nagrody pocieszenia dla tych, którzy już nie dostaną nic większego. Czasami tak się zdarza, więc ja jestem bardzo ciekawa, co tutaj się będzie działo.
No ale mówi się na przykład w Polsce, że głównym problemem polskiego kina jest brak dobrych scenariuszy. Więc to jest ten budulec, ta cegła, z której powstają, no nie domy, tylko filmy, ale z którym ciągle sobie my nie radzimy. Więc zobaczmy, kogo Hollywood uzna za mistrza w tej dziedzinie. W budowaniu scenariusza, w budowaniu ciekawej, wciągającej historii. Wracamy do Dolby Theatre. Notabene widzieli Państwo, że twórca systemu Dolby zmarł w ubiegłym roku i niejako patron tego teatru. I jesteśmy znowu na scenie w Hollywood.